Cześć wszystkim, to znowu my, jakby ktoś nas nie pamiętał, to jest mój kolega Marcel i przychodzimy do Was z kolejną dawką newsów.
A to jest moja koleżanka Martyna.
Kochani, chcielibyśmy pogratulować e, dla naszych stypendystek, ponieważ trzy uczennice naszej szkoły odebrały stypendium Prezesa Rady Ministrów za rok szkolny dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty. Jest to dość wyjątkowe wyróżnienie, przyznawane jest za wybitne osiągnięcia w nauce i wzorową postawę. Bardzo jesteśmy dumni, że mamy tak ambitnych i utalentowanych uczniów w Centrum Kształcenia Awans. Gratulujemy i życzymy dalszych sukcesów.
Z dumą informujemy, że trzy uczennice naszej szkoły miały okazję zaprezentować swoje umiejętności w prestiżowym międzyszkolnym konkursie fryzjerski, fryzjerskim Tufkomania, który odbył się w Z S T I O w Sandomierzu. Tegoroczny temat konkursu: postacie z bajek Disneya. Gratulujemy wszystkim uczestnikom i czekamy na kolejne sukcesy.
W Zameczku odbył się wyjątkowy spektakl na podstawie utworu Dziady część druga w wykonaniu uczniów z Centrum Kształcenia Awans oraz wystawa prac plastycznych. Gratulujemy młodzieży, nauczycielom i wychowawcom tej niezwykłej interpretacji.
Nasi uczniowie z kierunku technik pojazdów samochodowych zamienili dziś warsztat na muzealne gabloty. Podczas wycieczki do Muzeum Historii Motoryzacji mogli podziwiać legendy czterech kółek, od eleganckich klasyków po futurystyczne modele.
Kochani, klasy turystyczne odbyły wycieczkę do jaskini Raj. Była to wędrówka jej korytarzami, która umożliwiła uczniom poznanie jej historii oraz pozwoliła odróżnić stalaktyty i stalagmity oraz inne skalne twory. Następnie, korzystając z okolicy, w jakiej była nasza młodzież, zrobili sobie spacer do kamieniołomu Zygmuntówka i kamieniołomu Szewca.
Uczniowie klas ekonomicznych Centrum Kształcenia Awans wzięli udział w warsztatach Młodzi Przedsiębiorczy, organizowanych przez Biurex w Targach Kielce. To był dzień pełen inspirujących prelekcji o biznesie i sztucznej inteligencji, rozmów z praktykantami oraz emocjonujących wyzwań. W konkursie wiedzy biznesowej wszystkie cztery pierwsze miejsca zajęli nasi uczniowie. Gratulujemy wszystkim uczestnikom i dziękujemy organizatorom za świetne wydarzenia.
Uczniowie kierunku technik informatyk odwiedzili Politechnikę Świętokrzyską i wzięli udział w mega ciekawych prelekcjach, warsztatach i pokazach z branży I T. Nowinki technologiczne, spotkania z praktykami i dużo inspiracji. Mega dużo się działo. Dziękujemy Politechnice Świętokrzyskiej za patronat nad naszymi klasami. To dla nas bardzo dużo możliwości.
Lekcje turystyki przeniosły się w najciekawsze miejsca związane z historią Kielc. E, Przewodnikiem był sam kielecki dzik Kiełek, a klasa podzielona na grupy rywalizowała o odnalezienie ukrytego skarbu. Kochani, przypominamy Wam o naszej y, szkolnej ekoakcji Darmowe rzeczy do zabrania na wejściu do zielonego budynku. Em, Jeśli macie coś, czego już nie używacie, można sobie przynieść i oddać. Może ktoś skorzysta.
Mamy ogromny sukces Weroniki Chrybanowej i Marii Chyżniak z Centrum Kształcenia Awans. Dziewczyny zajęły drugie miejsce w Polsce z projektem Dog Helper. Gratulujemy, a teleinformatyce z Politechniki Świętokrzyskiej bardzo dziękujemy za pomoc. Mamy nasze koleżanki z klas piątych, Zlotę Dubowik i Irynę Liwę. Bardzo Wam dziękujemy, że tak godnie reprezentowałyście naszą szkołę.
A teraz suchar tygodnia. Jak nazywa się przesolona firanka? <laughs> Zasłona!
A więc to tyle dzisiaj z naszych newsów szkolnych. Mamy nadzieję, że się nie zanudziliście. Ehm, I co? I zapraszamy na następne newsy. Pa!
Siema. Eleganckich klasyków po futurystyczne modele. Mamy nadzieję, że było na co popatrzeć. <laughs> No co?
Pozwoliła odróżnić stalaktyty. Co to w ogóle jest?
Stalaktyty, stalagmity, stalagnaty.
Stalagmity. Nie, bo...
To są rodzaje.
Ale to są skały, to tego nie wykreślaj.
I jedne są połączone, jedne zwisają, a drugie rosną do góry.
Dobra, jeszcze raz.
No.
Czekaj, muszę ci coś tam wyciąć. Nasi uczniowie na warsztatach młodzi przedsiębiorczy. Nie, to bez tego, bo to jest tytuł. I wzięli udział w mega ciekawych prelekcjach, warsztatach i pokazach z branży I T, tak się to czyta?
I T.
I T, dobra, to jeszcze raz. I T, I T. Jeszcze raz, I T. Bo tu jest K, K, H, Y, Z, H, nie, chniak. Jest na koniec chniak.
Chyschniak.
Hmm?
Chyschniak. Chyschniak.
Chyzniak.
Chyzniak.
K, Chyzniak.
Chyschniak. Chyschniak.
Chyzniak. Chyzniak.
Chyschniak.
Dobra, powiem sorry, jak coś tam przekręciłam.
Uważam, że powinniśmy...
Chyz...
Chyschniak.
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 Jakbyś wyczytał to nazwisko?
Ale co?
Chyżniak.
Aha, Chyżniak.
No, no. Dobra, to problem rozwiązany, wow.
No. Czy mogę zażyczyć sobie klapsa?
Oczywiście!
Jak Państwo widzą, na życzenie. <laughs> Już niedługo matury. Radzę się przygotować, bo będzie ostro.
Radzę się przygotować wideo, ale to pasowało.
I nie róbcie ściągi z lalek.
No, no, no. No, jeszcze raz.
Dobra.
No, klapsiki, lecimy. Uno, dos, tres, cuatro. Cuatro. Dobra, no. Koniec.
I fajrant.